Cześć! Jeśli chcesz, abyśmy dalej tworzyli streszczenia lektur i prace plastyczne, zasubskrybuj nas. Dzięki!
Balladyna. Kirkor odwiedza pustelnika, prosi go o radę w sprawie ożenku, a starzec doradza, by wybrał sobie na żonę prostą kobietę. Podczas rozmowy dowiaduje się, że pustelnik jest Popielem III, bratem aktualnie panującego despotycznego Popiela IV. Obecnie panujący król odebrał bratu władzę i zamordował trójkę dzieci. Popielowi trzeciemu udało się zbiec i odtąd żyje pod przebraniem pustelnika. Zabrał jednak ze sobą prawdziwą koronę, którą ród Lecha ma od lat. Kirkor chce pomóc pustelnikowi odzyskać władzę. Ten przekonuje go jednak, aby zrezygnował z tej walki. Do pustelnika przychodzi Filon, który szuka idealnej partnerki. Jemu starzec każe się ustatkować i nie szukać ideału. Nad jeziorem Gopo pojawia się nimfa Goplana ze swoimi sługami, Skierką i Chochlikiem. Okazuje się, że Goplana zakochała się w Grabcu, leniwym pijaku, który zupełnie nie jest nią zainteresowany. Goplana wymyśla plan, dzięki któremu ma zdobyć serce mężczyzny, który wyznaje jej, że kocha Balladynę. Kiedy pod wozem Kirkora łamie się mostek uszkodzony przez sługę Goplany, trafia on do chaty wdowy, gdzie mieszkają jej dwie córki, Alina i Balladyna. Mężczyzna za sprawą magii zakochuje się w obu siostrach. O tym, którą pojmie za żonę, zdecydować ma konkurs w zbieraniu malin. Alina pieczołowicie zbiera owoce, a jej siostra tylko narzeka. Kiedy spotykają się w lesie, Balladyna próbuje zmusić siostrę do oddania dzbana z malinami. Ostatecznie zabija ją, a na jej czole pojawi się krwawe znamię. Jako zwyciężczyni poślubia Kirkora i przenosi się wraz z matką na zamek. Balladyna zaczyna się jednak wstydzić swojej matki. Ostatecznie poleca ją wygnać z zamku. Zabójstwo siostry to nie jedyna zbrodnia, jakiej dokonuje Balladyna. Zabija jeszcze Grabca, który w koronie Lecha zjawia się na zamku, po czym zabiera mu tą koronę. Posłańca Kirkora, Gralona, każe również też dowódcy straży Kostrynowi pozbyć się pustelnika, który widząc krwawe znamię na czole kobiety, że ma przed sobą siostrobójczynię. Kirkor, który się dowiedział o śmierci pustelnika, czeka wraz z wojskami w zamku Popiela IV w Gnieźnie. Balladyna wraz z Kostrynem przybywa do zamku z koroną Lecha. Dochodzi do walki pomiędzy Kostrynem i Kirkorem. Ostatecznie po wygranej walce z Kirkorem, który zostaje zabity przez Kostryna, Balladyna zostaje władcą zamiast obalonego Popiela IV. Balladyna władzę i rękę obiecuje podzielić z Kostrynem, którego jednak zabija, częstując go chlebem pokrojonym zatrutym nożem. W międzyczasie Goplana, świadoma nieszczęść, jakie miały miejsce zapoczątkowane przez jej czary, odlatuje z kluczem żurawi wraz ze swoimi sługami. Przed objęciem władzy zgodnie z dawnym zwyczajem Balladyna ma dokonać sądu. Stają przed nią kolejno lekarz informujący o otruciu Kostryna, Filon przywołujący historię śmierci Aliny, w której był zakochany, w końcu oślepiona wdowa, matka Balladyny, skarżąca się na wyrodną córkę. W każdej z tych spraw Balladyna zmuszona jest wydać wyrok śmierci. Kiedy Balladyna po raz trzeci skazuje sprawcę na śmierć, uderza w nią piorun. Kobieta ginie na miejscu i zamiast koronacji trzeba przygotować ceremonię pogrzebową.
Jeśli chcesz wysłuchać szczegółowego streszczenia lektury, zapraszam na nasz kanał. Nie zapomnij dać nam lajka i zasubskrybuj nas. Dzięki!